Karolina Owczarz po oficjalnej ceremonii ważenia. Domyślam się, że teraz już najedzona, więc to samo poczucie musi być dobre.
Nie, no jest fantastycznie. Sama jestem w szoku, jak ta waga łatwo zeszła. Rano po raz pierwszy wchodziłam do legendarnej wanny, ale się śmiali ze mnie chłopaki, że brakowało tam tylko świeczek do rozstawienia, bo naprawdę bardzo łatwo mi przyszło zbijanie tej wagi, także teraz już najedzona, szczęśliwa i nie mogę się doczekać jutra.
Powiem tak, podczas dnia medialnego w czwartek no nigdy nie widziałem cię tak małej, tak szczupłej, aż tak się zacząłem zastanawiać, czy za dużo tych kilogramów nie spadło z ciebie.
Spadło tych kilogramów rzeczywiście sporo, ale przyszło to mi maksymalnie naturalnie. To jest moja piąta walka, a po każdej walce po prostu zostawało mnie coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. Więc przyszło to zupełnie naturalnie. Łącznie zbijałam do tej walki jakieś 6 kilo, czyli dokładnie tyle, co wszystkie dziewczyny z tej kategorii. Teraz lekko podwyższony limit, bo do 53,5, ale jestem już przekonana po tym zbijaniu, że do 52 nie będzie żadnym problemem.
No ale jak widać, warunki fizyczne są raczej po twojej stronie, bo twoja rywalka Monika niższa, znacznie niższa od ciebie.
Rywalka znacznie niższa, powinna mieć dużo, dużo lepsze warunki, ale co ciekawe, ona zbijała dużo więcej, dużo więcej. Na pewno na ostatnią chwilę zbijała dużo więcej kilogramów. Wiem, że dzisiaj rano się jeszcze bardzo męczyła, żeby dobić te ostatnie kilogramy, ale dla mnie super, z Akopem Szostakiem zrobiliśmy to mega profesjonalnie, ale tak jak wspomniałeś, te warunki powinny być po mojej stronie, więc sama się nie mogę doczekać. Nie ma za często możliwości sparowania z kimś o tyle niższym, tyle mniejszym, ale myślę, że tylko to zaprocentuje.
Co dostrzegłaś w jej oczach, bo takie mocne te spojrzenia tutaj podczas ważenia.
No mocno, mocno się rzuciła Monika na mnie, ale myślę, że mocno się też od tego odbiła, ponieważ no, zrobiła taki według mnie mały błąd, ponieważ chciała mnie zastraszyć, a szybko się zorientowała, że to wcale nie jest <laughs> takie proste, więc dla mnie super sygnał, że próbowała się od razu rzucić. Ja takie rzeczy przyjmuję bardzo na miękko, więc totalnie nie zrobiło to na mnie żadnego wrażenia.
Rozmawialiśmy o twojej zmianie klubu z Sharksów na WCA. Nie spytam oczywiście, który klub jest lepszy, ale spytam, jakie ty widzisz różnice w treningach tutaj i tam.
Dla mnie przede wszystkim to, co jest ważne, to to, że WCA nie próbuje zmieniać mnie jako zawodniczki. Na pewno pracowaliśmy nad bardzo wieloma aspektami, chociażby żeby poprawić stójkę, ale nie próbują gdzieś na siłę wymyślać jakiegoś nowego dla mnie stylu, tylko raczej pracujemy i bazujemy na tym, co stworzyli Łukasz Zaborowski i Emil Grzelak przez te 3 lata i to jest super. I też są w kontakcie z moimi poprzednimi trenerami. Łukasz Zaborowski oczywiście też będzie tutaj na miejscu, cały czas dzwonią, więc to jest fajne, bo to się cały czas gdzieś zazębia. Więc tych różnic nie ma aż takich dużych, bo tak jak wspomniałam, pracujemy po prostu nad tym, nad czym pracowaliśmy. A wiadomo, WCA też słynie mocna praca przy siatce, dużo brudnej gry, ale to jest coś, co ja lubię, bo ja z Emilem Grzelakiem właśnie nad tym też pracowałam.
To dopytam jeszcze o skład twojego narożnika w sobotę.
W moim narożniku stanie trener Robert Jocz, trener Krzysztof Gutowski i mój menadżer, a jednocześnie bliski przyjaciel Artur Ostaszewski.